Dzień dobry. Słuchacie Państwo podcastu Polityki Insight Energia do zmiany. W naszej audycji opowiadamy o najważniejszych wiadomościach z sektora energetycznego, omawiamy zmiany regulacyjne i najnowsze trendy technologiczne. Z naszymi gośćmi dyskutujemy o konwencjonalnych i odnawialnych źródłach energii oraz o polityce polskiej i europejskiej. Mierzymy się też z tematem zmian klimatycznych i tego, jak wpłyną one na nasze życie. Nazywam się Julia Cydejko i zapraszam na dzisiejszą audycję. W lipcu Komisja Europejska ogłosiła projekt regulacji o celu klimatycznym na dwa tysiące czterdziesty rok. Zgodnie z rekomendacją naukowców zaproponowała redukcję emisji o dziewięćdziesiąt procent w porównaniu z poziomem z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Teraz propozycje poprawek uzgadniają równolegle europosłowie i stolice. Jak zwykle po stronie stolic jest więcej emocji. Duńska prezydencja w Radzie Unii chciała, by nad celem klimatycznym głosowali ministrowie, ale pod koniec ubiegłego tygodnia zapadła decyzja o włączeniu tematu w agendę Rady Europejskiej. Dlaczego to ważne i jak może potoczyć się los celu klimatycznego na przyszłą dekadę, opowie Tomasz Bielecki, starszy analityk do spraw europejskich w Polityce Insight. Julia Cydejko, zapraszam na Energię do zmiany. Tomku, wyjaśnij może proszę na początek, czym różni się właściwie proces decyzyjny na forum ministerialnym od tego, który obowiązuje w Radzie Europejskiej, bo myślę, że to da naszym słuchaczom i słuchaczkom lepszy kontekst do reszty rozmowy.
Przepisy unijne w normalnym trybie są decydowane przez Radę Unii Europejskiej i Parlament Europejski. Komisja Europejska proponuje projekty i mamy dwóch współprawodawców, czyli kraje członkowskie w Radzie i w Parlamencie Europejskim, co nie zmienia faktu, że w Unii Europejskiej najważniejszym ciałem, czy instytucją jest Rada Europejska, w której zasiadają przywódcy krajów unijnych, prezydenci bądź premierzy, w zależności jak to który kraj ma w swojej konstytucji postanowione. I Rada Europejska nie jest ciałem prawodawczym. Traktat mówi, że ona określa strategiczne interesy Unii. Swoje postanowienia zapisuje w pisemnych wnioskach nazywanych konkluzjami, które są postanawiane przez konsensus, które nie mają wartości prawnej. One nie są wiążące, niemniej wywierają presję na cały system ten prawodawczy Unii Europejskiej i najważniejsze rzeczy to nie jest kwestia ściśle opisana w traktatach ani w praktyce. Po prostu jest tak, że rzeczy, które są najkosztowniejsze czy najważniejsze dla krajów Unii Europejskiej, których trudno narzucać, zwłaszcza poważnym graczom w Unii Europejskiej, utarło się, że są one przenoszone, to się nazywa przenoszone na poziom szczytu unijnego, czyli na posiedzenie Rady Europejskiej. Te konkluzje są przyjmowane jednomyślnie, co nie oznacza, że w przypadku takich decyzji, jak, jak decyzje o szczegółowych celach klimatycznych, że jeśli nie ma porozumienia na poziomie szczytu unijnego, że ta kwestia bez rozstrzygnięcia ani na tak, ani na nie w sposób jednomyślny, na tak, ani na nie, ona może, tak to jest politycznie i proceduralnie może wrócić w ręce ministrów do Rady Unii Europejskiej.
nieklimatyczny w trend. Tak było trochę z paktem migracyjnym. Nigdy nie było jednomyślności na forum Rady Europejskiej. Było to wałkowane na wielu, wielu szczytach. Ostatecznie kwestia wróciła do poziomu Rady Unii Europejskiej i została przyjęta przez głosowanie, w którym Polska, Węgry zostały przegłosowane.
Do tematu tych dalszych kroków na pewno jeszcze wrócimy, ale bardzo się cieszę, że zarysowałeś kontekst tego właśnie z jednej strony konsensualnego, jeśli tak można powiedzieć, przyjmowania konkluzji przez Radę Europejską, z drugiej strony właśnie ten taki nieformalny, nie ostry charakter, czy spis spraw, które na agendę Rady Europejskiej trafiają, prawda? To znaczy jest to kwestia ustaleń politycznych i właśnie tutaj do tych ustaleń politycznych chciałabym, żebyśmy nawiązali, bo pierwotnie scenariusz preferowany przez Komisję Europejską, preferowany także przez duńską prezydencję, która objęła stery Rady Unii z początkiem lipca i będzie trzymać te stery do końca roku. Ten preferowany scenariusz był taki, żeby to na forum Rady Unii odbyło się głosowanie. Wówczas ministrowie głosowaliby większością kwalifikowaną tak zwaną, tak żeby ogólne podejście tak zwane w sprawie celu klimatycznego przyjąć i móc przystąpić do negocjacji z delegacją europosłów. No ale stało się inaczej i chciałabym cię poprosić o takie krótkie streszczenie całej tej dramy, która w Brukseli się odbyła w ostatnich miesiącach, a która doprowadziła właśnie do tego, że pod koniec ubiegłego tygodnia przesądziło się, że to Rada Europejska przynajmniej spróbuje, taki będzie następny krok, uzgodnić to ogólne podejście stolic.
W lipcu Komisja Europejska zaproponowała akt legislacyjny, tak poprawkę do prawa klimatycznego z tym celem redukcyjnym na dwa tysiące czterdziesty rok, nie czekając na uprzednie postanowienia szczytów. Czasami Komisja Europejska respektuje fakt, że coś jest tak ważne dla krajów członkowskich. Tak było z celem neutralności klimatycznej na dwa tysiące pięćdziesiąty rok. To nie było tak, że najpierw Komisja Europejska położyła papier na stole i później przywódcy na szczycie dyskutujcie czy nie. Było najpierw zobaczmy, co mówi szczyt i on daje wskazówki, co dalej. Tutaj komisja już ustawiła się w tej kolejności, że to nie wymaga rozmowy na szczycie.
Jeśli mogę tutaj tak zainterweniować szybciutko, to żeby tak stanąć trochę po stronie Komisji Europejskiej tutaj, no to ten cel dziewięćdziesiąt procent, on wynika z celu neutralności klimatycznej, który właśnie już został przyjęty, tak jak mówisz, więc jakby on został przez Radę Naukową rozpoznany jako cel pośredni, no konieczny do tego, żebyśmy ten cel neutralności klimatycznej w połowie stulecia osiągnęli. Być może, tak sądzę, tak też z moich informacji wynika, że to stało za tą decyzją, żeby przyjąć raczej tę ścieżkę.
Zgoda, to jest niebagatelny argument. Argument, że Rada Europejska, jak mówi traktat, określiła strategiczny interes i kierunek rozwoju Unii, postanawiając, że dążymy do celu neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku i cała reszta jest pochodną, która już nie wymaga ponownej dyskusji na najwyższym poziomie. Duńska prezydencja w Radzie Unii, odpowiadając na tę propozycję Komisji Europejskiej, zwołała na osiemnastego września nadzwyczajne posiedzenie ministrów zajmujących się kwestiami klimatu z taką intencją, że teraz już poprzez głosowanie czy badanie większości kwalifikowanej piętnaście z dwudziestu siedmiu krajów sześćdziesięcioma pięcioma procentami ludności Unii, żeby tę propozycję uzgodnić, a później dopiero szczegółowo negocjować ją z Parlamentem Europejskim, gdzie też są naciski, żeby w przyspieszonym trybie się tym, tym zajmować. Polska była wśród kilku krajów, głównie naszej części Unii Europejskiej, która od początku mówiła, że to jest kwestia tak kosztowna dla gospodarki, ten cel na dwa tysiące czterdziesty rok, tak ważna politycznie, społecznie, że wymaga rozmowy na szczycie. Zaskoczeniem dla i Komisji Europejskiej, i dla duńskiej prezydencji były takie sygnały wysyłane również przez prezydenta Macrona już w czerwcu, w lipcu tego roku. Oczywiście Francja teraz we wrześniu podczas dyskusji ekspertów, ambasadorów krajów unijnych w Brukseli ponawiała ten postulat. Przełom czy zmiana przyszła z momentem zmiany stanowiska Niemiec. Przed naszą rozmową sprawdzałem mailingi z niemieckich ministerstw. Ministerstwo do Spraw Klimatu niemieckie czwartego września jeszcze taki wysłało do brukselskich korespondentów mailing, że nieprawdą jest, jakoby Niemcy chciały dyskusji na szczycie unijnym o celu na dwa tysiące czterdziesty. Okazało się, że w ubiegłym tygodniu ambasadorzy niemieccy, tam zarówno zajmujący się tym klimatem, ale również ten główny, ważniejszy, który zajmuje się tematyką szczytów unijnych, stwierdzili, że popierają stanowisko Francji. Głównie o Francję tutaj chodziło i ten argument po stronie niemieckiej pojawiał się francuski, żeby dyskutować o tej sprawie na szczycie, czyli w Radzie Europejskiej, żeby w październiku na tym szczycie próbować utrzeć kompromis w tej kwestii. W Brukseli to przesądza sprawę, to są dwie największe gospodarki. Po pierwsze, mamy też Włochy, Polskę, które domagały się tego już wcześniej, ale tak naprawdę nawet ten głos niemiecki w ubiegłym tygodniu, że, że nie chcemy głosować tego we wrześniu, tylko chcemy dyskusji na szczycie unijnym, to też sprawił, że nawet gdyby Duńczycy się zdecydowali w tym tygodniu na przeprowadzenie głosowania, to bez tych Niemiec nie ma wymaganej większości dla tego celu, więc tutaj również proceduralnie ta rzecz została przyblokowana z tą intencją oddania tego w ręce Tuska, Macrona, Merza i innych premierów, prezydentów w październiku.
Dzisiaj jest szesnastego września. Posiedzenie Rady Europejskiej odbywa się dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego października. Od teraz do tego posiedzenia dzieli nas jeszcze kilkanaście dni, w trakcie których, jak rozumiem, temat celu klimatycznego nie będzie schodził z ust urzędników, dyplomatów, polityków i niepolityków w Brukseli, całej tej brukselskiej bańki. Zapytam w takim razie na początek tej części rozmowy, jakie właściwie są zastrzeżenia stolic do tego projektu, który Komisja Europejska przedłożyła? Tak jak powiedziałeś, oczywiście Komisja zaproponowała, żeby cel redukcji emisji na dwa tysiące czterdziesty rok był na poziomie dziewięćdziesiąt procent i z tego, co nam wiadomo, to jest najważniejsze dla Komisji Europejskiej, utrzymanie tego poziomu Przynajmniej w kategoriach celu z dużymi być może elastycznościami, z dużymi marginesami po obu stronach, ale jednak celu dziewięćdziesiąt procent, bo taki właśnie cel rekomendują naukowcy. Tam w tym projekcie znalazło się kilka dosyć kontrowersyjnych kawałków. Przede wszystkim Komisja Europejska dopuszcza, żeby w drugiej połowie lat trzydziestych trzy procent tych emisji zanotowanych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku zostało rozliczonych za pomocą kredytów węglowych, czyli no takich certyfikatów wydawanych według zasad Porozumienia Paryskiego. Wprawdzie te zasady jeszcze są ucierane na forum O N Z i cały temat kredytów węglowych jest dosyć kontrowersyjny, no bo w praktyce chodzi po prostu o outsourcing emisji poza kraj, który będzie je rozliczał. No, przyjęcie takiej postawy, no my jeszcze sobie poemitujemy, a wy przestańcie. Unia Europejska przez wiele lat pozycjonowała się jako podmiot polityczny, który tego nie robi, dlatego że sam stawia na ambitną dekarbonizację. No tutaj ta furtka została uchylona. Po trzecie wreszcie w projekcie Komisji Europejskiej są zapowiedzi daleko idących elastyczności w tych politykach sektorowych, w tych konkretnych narzędziach regulacyjnych, które potem w latach trzydziestych mają służyć realizacji tego głównego celu. To tak, żeby przypomnieć główne założenia tego, co Komisja Europejska w lipcu zaproponowała. No i teraz zastanawiam się, jak ten projekt został odebrany przez stolicę w kontekście tego, co nie schodzi z ust brukselskich polityków, czyli konkurencyjności europejskiej gospodarki, bezpieczeństwa, również bezpieczeństwa energetycznego, wszystkich kwestii związanych z pozycją Unii na gospodarczej i politycznej arenie międzynarodowej. Jak stolice to widzą, szczególnie te stolice, które z tym celem dziewięćdziesiąt procent mają no, jakiś problem.
Przynajmniej oficjalnie żaden z krajów unijnych nie kwestionuje obecnie celu neutralności w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Natomiast uważa, że te argumenty, że ten cel pośredni na dwa tysiące czterdziesty jest za wysoki, że ta krzywa powinna iść bardziej w górę w czwartej dekadzie, w latach czterdziestych, kiedy będą dostępne technologie ułatwiające redukcję emisji, takie, które nie są jeszcze teraz dostępne. To są te pierwsze punkty z argumentarzy dyplomatów tam polskich, czeskich, włoskich, z Europy Środkowo-Wschodniej, z innych krajów, z argumentacji dyplomatów francuskich. Natomiast po tej decyzji o tym, że w tym tygodniu nie będzie głosowania wstępnego, badania większości w Radzie Unii Europejskiej, pomimo, można by się spodziewać triumfów przeciwników zbyt ambitnej, ich zdaniem, polityki klimatycznej, No nie ma wezwań wprost, żeby odejść od tej liczby dziewięćdziesiąt procent na dwa tysiące czterdziesty rok. Jednak te drzwi uchylone przez Komisję Europejską propozycji te trzy procent tego outsourcingu, redukcję emisji trzy procent, które też wewnątrz Komisji było przedmiotem w lipcu sporu. Wiceprzewodnicząca Ribera odpowiedzialna za te kwestie chciała jeden procent, von der Leyen, przewodnicząca Komisji, zdecydowała trzy procent. Między innymi Polsce zależy na tym, żeby te drzwi uchylać znacznie mocniej, nawet przy zachowaniu tego hasłowego celu redukcji na dwa tysiące czterdziesty rok. Były propozycje we wrześniu składane co do outsourcingu na poziomie dziesięć procent. W Parlamencie Europejskim, który swoją ścieżką zajmuje się tą sprawą i też no, będzie ostatecznie tą instytucją, której zgoda będzie potrzebna dla, dla ostatecznego kompromisu. Również w Europejskiej Partii Ludowej, czy przynajmniej w sporej części europosłów słychać o postulacie pięć procent outsourcowania, więc jest uchylanie tych drzwi, jest przesuwanie. Komisja Europejska w pierwotnej propozycji proponowała ten outsourcing od dwa tysiące trzydziestego szóstego roku. W Komisji do Spraw Przemysłu w Parlamencie Europejskim też słychać od dwa tysiące trzydziestym pierwszym. To jest wyjściowy postulat wrześniowy Polski. Jedna rzecz to jest osłabianie tego celu za pomocą takich sztuczek. Drugi filar to jest argumentacja francuska. Prezydent Macron pod koniec czerwca mówił na ówczesnym szczycie francuscy dyplomaci, że do tego ambitnego celu klimatycznego, który Francja zwykła popierać, warunkiem jest silna i aktywna polityka przemysłowa Unii Europejskiej. I tutaj Francuzom nie chodzi tylko o te uchylanie outsourcingowych furtek i tak dalej. Chodzi o francuską sprawę energii nuklearnej i problem niedowartościowania tej energii lubianej przez Francuzów i produkowanej przez Francuzów w planach unijnych dotyczących redukcji klimatu. Zarówno kwestia atomu, jak i kwestia celu dwa tysiące czterdziestego roku to były tematy rozmów Macrona z kanclerzem Merzem w ostatnich miesiącach kilku, więc Francuzi na zasadzie coś za coś oczekują ustępstw również w tych kwestiach. Jedno z takich ustępstw już zaoferowanym przez Komisję na początku lata była propozycja nowego odczytania przepisów czy unijnych reguł pomocy publicznej, pomocy państwowej. To są te troski krajów i ich pomysły, jak je rozwiązać. Oczywiście tradycyjny postulat Polski, Europy Środkowo-Wschodniej to też jest wsparcie finansowe w ramach nowego budżetu unijnego dla, dla sprawiedliwej transformacji energetycznej.
Bardzo się cieszę, że o tym wspomniałeś, bo właśnie do tego chciałam nawiązać. Cel klimatyczny na dwa tysiące czterdziesty rok oczywiście zaprząta głowy aktywistów klimatycznych, nas z tej energetycznej bańki najmocniej, jeśli chodzi o sprawę z Brukseli. No ale ta sprawa jest zanurzona w kontekście całej polityki wewnętrznej, międzynarodowej Unii Europejskiej która w Brukseli teraz się odbywa. I chciałam cię zapytać, jakie jest w twojej percepcji miejsce tego tematu w kontekście wszystkich wyzwań, z którymi Unia Europejska się mierzy? Przystępujemy do negocjacji wieloletnich ram finansowych na lata dwa tysiące dwudziesty ósmy do dwa tysiące trzydziestego czwartego. Równocześnie nie schodzi z ust wszystkich temat bezpieczeństwa, temat właśnie konkurencyjności gospodarki. Przecież projekt Czystego Ładu Przemysłowego, czy jak zwał, tak zwał po polsku, jest cały czas procedowany, no i wszyscy powtarzają, że jest priorytetem. Kiedy chodzisz po tych brukselskich korytarzach i rozmawiasz na miejscu, jak widzisz miejsce celu klimatycznego w kontekście tych innych problemów?
Na pewno między innymi te inne problemy i zarówno w tej polityce międzynarodowej, w otoczeniu zewnętrznym Unii, jak i to, co dzieje się w kolejnych wyborach krajowych w Unii Europejskiej, niezadowolenie z polityki klimatycznej radykalnej prawicy w paru znacznych krajach Unii Europejskiej sprawiło, że ten temat nie jest eksponowany. Komisja Europejska komunikacyjnie wręcz słowo zielony świadomie usuwa tam z różnych nazw, stąd mamy czysty ład przemysłowy, a nie zielony ład przemysłowy. To był zabieg czysto P R-owy. Tu zakulisowo nikt tego nie ukrywa, że taka była intencja, żeby odzielenić zielony ład. Natomiast determinacja w instytucjach, w Komisji Europejskiej nadal jest bardzo duża, żeby wdrażać i implementować to, co zostało dotychczas ustalone. A został ustalony cel neutralności na dwa tysiące pięćdziesiąty rok, który no jak był ustalany, to się wydawało bardzo daleko, teraz już jest to mniej daleko. Po drugie, jest cały pakiet jednak przepisów Fit for fifty-five, no, które trzeba wdrażać.
I które są mocno zapóźnione w tym wdrożeniu.
Są zapóźnione we wdrażaniu, ale pomimo uproszczeń w pakietach omnibusowych Komisji Europejskiej, no ich sedno trwa i jest determinacja w, w Komisji Europejskiej, żeby zapewne symboliczne ustępstwa albo te uproszczenia regulacyjne, żeby to ratować. I myślę, że wśród dostatecznie wielu krajów Unii Europejskiej, dostatecznie wielu, żeby utrzymać większość kwalifikowaną w Radzie Unii na, na rzecz tych przepisów, które są, jest wciąż determinacja, żeby iść tą ścieżką. Jest oczywiście niemiecka, nie chcę powiedzieć obsesja, ale niemieckie przywiązanie do przesunięcia tam kilkuletniego zakazu samochodów z silnikami spalinowymi dwa tysiące trzydziesty piąty rok. Oczywiście nie chcę tutaj cynicznie interpretować różnych transakcji unijnych, ale jak gdzieś przyjdzie do rewizji tych przepisów, to być może w zaskakujący sposób Francja poprze postulat Niemiec. Zobaczymy. Tak jak Niemcy zaskakująco poparły.
A Niemcy nagle staną się proatomowe. <laughs>
Tak, tak, więc tutaj te rzeczy się odbywają. Oba kraje, partnerzy i tandem unijni też no, doceniają to, jak ważne to jest społecznie, bo jeżeli coś jest w-, tak symboliczne dla debaty wewnętrznej, jak dla chadeków niemieckich w Niemczech, no to też Nawet przerasta to wartość gospodarczą problemu, jeśli coś wyrosło na coś tak wielkiego. Też przesunięcie tego celu dwa tysiące trzydziesty piąty na trzydzieści siedem, jak chadecja niemiecka domagała się w momencie, kiedy to było głosowane w poprzedniej kadencji Parlamentu Europejskiego, to też nie podkopie zasadniczo ambitnej polityki klimatycznej Unii.
Na koniec chciałabym cię wyciągnąć na wycieczkę międzynarodową w obszar polityki międzynarodowej Unii Europejskiej. W listopadzie mamy szczyt klimatyczny C O P trzydzieści w Brazylii, czyli coroczne spotkanie sygnatariuszy ramowej konwencji O N Z w sprawie zmian klimatu, która potem w dwa tysiące piętnastym stała się fundamentem porozumienia paryskiego, które stanowi takie globalne, zobowią-, no nieomalże globalne zobowiązanie do wysiłków na rzecz osiągnięcia neutralności klimatycznej w połowie stulecia. Warto zaznaczyć to, że jest to porozumienie paryskie, które zostało zawarte w Paryżu i dlatego to Francja jest od tamtej pory, od dziesięciu lat już, postrzegana jako no, taka strażniczka tego porozumienia. To była umowa dopięta po wielu latach bardzo żmudnych negocjacji właśnie na francuskiej ziemi i tym większe było zaskoczenie, jak sądzę, w Brukseli w pierwszej połowie tego roku tą nieco konfrontacyjną postawą francuskiego prezydenta w sprawie celu klimatycznego. No ale wracając do tematu, sygnatariusze ramowej konwencji spotykają się w Brazylii, żeby dokończyć proces aktualizacji wkładów stron porozumienia paryskiego w realizację tegoż porozumienia. Porozumienie ma charakter dynamiczny, działa tak, że co pięć lat strony nadsyłają sekretariatowi ramowej konwencji swoje zaktualizowane plany dekarbonizacji, poprawy adaptacji klimatycznej i rozmaitych działań w obszarze klimatu, co ma zapewnić, żeby dostosowywać na bieżąco te działania w obszarze klimatu do tempa dekarbonizacji, do tempa zmian klimatu, do całej sytuacji klimatycznej i też do działań potencjalnie innych stron porozumienia paryskiego chociażby. Jak chociażby U S A, które formalnie w porozumieniu paryskim wciąż są. Donald Trump zapowiedział już wycofanie się Stanów Zjednoczonych z tego porozumienia, no ale to musi upłynąć rok, który jeszcze nie upłynął, więc teoretycznie na C O P trzydzieści nadal mogłaby wyruszyć silna amerykańska delegacja, a nawet po wyjściu U S A z porozumienia wciąż delegacja U S A mogłaby na kopy jeździć, ponieważ Trump na razie przynajmniej nie wystąpił jeszcze właśnie z ramowej konwencji. C O P trzydzieści w Brazylii miał być przełomowym kopem, miał być kopem, na którym przywrócone zostanie zaufanie w ten proces dyplomacji klimatycznej na arenie O N Z.
Może to potoczyć się różnie. Po pierwsze dlatego, że nie będzie U S A. Po drugie dlatego, że właśnie Unia Europejska może na ten szczyt być zmuszona wybrać się z mocno rozwodnionym celem. Wiele stron porozumienia paryskiego cały czas po prostu nie przedstawiło jeszcze swoich celów, a te, które to zrobiły, w większości przedstawiły cele nie do końca zgodne właśnie z celem neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Co prowadzi mnie do pytania, jak polityka klimatyczna w twojej percepcji jest postrzegana w kontekście całej polityki międzynarodowej Unii Europejskiej? Były czasy, kiedy działania na rzecz klimatu były dla Unii dosyć istotnym narzędziem na tej arenie międzynarodowej i były emblematem unijnej inicjatywy w polityce międzynarodowej, również w relacjach z krajami rozwijającymi się. Czy powiedziałbyś, że nadal tak jest? Czy powiedziałbyś, że polityka klimatyczna ma potencjał w kontekście budowania przez Unię sojuszy, nie tylko w dziedzinie klimatu?
Zastanawiając się głośno, na pewno stanowisko Donalda Trumpa, który drugi raz postanawia wyprowadzać Stany Zjednoczone z konwencji paryskiej, konfrontacyjne wobec polityki klimatycznej, utrudnia i będzie utrudniać Unii używanie tej polityki w swoich relacjach międzynarodowych, ponieważ balansowanie w stosunkach między Europą, między Unią Europejską a Trumpem, które się waha między konfrontacją a upokorzeniem od polityki celnej, twardego bezpieczeństwa, bronienia ostatkiem sił autonomii czy suwerenności regulacyjnej Unii Europejskiej, również w kwestiach sprawozdawania celów klimatycznych firmy eksportujące spoza Unii do Unii. To wszystko sprawia, że to jest temat, staje się temat nieco toksyczny w stosunkach z supermocarstwem, ze Stanami Zjednoczonymi, co utrudnia używanie tego instrumentu przez Unię Europejską w relacjach z innymi krajami czy z innymi blokami gospodarczymi. Ale stawiałbym na to, że kraje Unii będą próbowały to robić nadal, bo to się pojawia i w rozmowach i z Indiami, i ze słynnym Mercosurem, który umowa jest kontestowana w Polsce z innych względów. Więc myślę, że ta polityka klimatyczna została w ostatnich kilkunastu latach tak mocno wbudowana jednak również regulacyjnie w, w ten kościec tego gospodarczego unijnego paradygmatu, że Unia jest obecnie w takiej pozycji czy nastawieniu na bronienie przed tym, co niesie Trump, co niesie Stany Zjednoczone, bronienie tego, co da się obronić, jeżeli chodzi o stosunki międzynarodowe, handlowe oparte na, na regułach, na Światowej Organizacji Handlu, że będzie też przynajmniej jeszcze przez kolejne kilka lat bronić w tych kwestii klimatycznych jako no, narzędzia do swojego arsenału prowadzenia polityki międzynarodowej, gospodarczej, ale też po prostu międzynarodowej również w kwestiach politycznych.
Ja bym tutaj dorzuciła jeszcze kwestię relacji europejsko-chińskich, które wydaje mi się ta sytuacja nieco przesuwa, przynajmniej tam, gdzie relacje te dotyczą właśnie polityki klimatycznej. Co do zasady, na kopach w ostatnich latach Unia Europejska chętnie współpracowała z Chinami w negocjacjach, ponieważ Chiny pozycjonowały się na tych szczytach jako broker porozumień, negocjacji między krajami rozwijającymi się a krajami rozwiniętymi, w szczególności U S A i Unią Europejską. Teraz sytuacja no, ulegnie dosyć istotnej zmianie, ponieważ z jednej strony silnej delegacji nie wyślą już Stany Zjednoczone, z drugiej strony cały czas czekamy także na aktualizację wkładów, realizację porozumienia paryskiego ze strony Chin. I także wkład Chin w najbliższych dniach powinien się pojawić. Zobaczymy, jak to, co oba te podmioty, Unia Europejska i Chiny, będą w stanie przywieźć do Brazylii, wpłynie na tę ich pozycję startową. Ale na pewno jest tak, że Chiny bardzo mocno zainteresowane tym, żeby dekarbonizacja była kontynuowana, ponieważ to Chiny są oczywiście globalnym liderem w produkcji niskoemisyjnych i zeroemisyjnych technologii. Chiny będą walczyć o to, żeby zaskarbić sobie zaufanie krajów rozwijających się. Dobrze im to szło w ostatnich latach. Spinają się bardzo mocno, depczą po piętach Unii Europejskiej, jeśli chodzi o finansowanie klimatyczne dla globalnego południa. Będą starały się umacniać swoje wpływy polityczne, swoje wpływy gospodarcze, załatwiać firmom z Chin atrakcyjne warunki do inwestowania na globalnym południu. No i teraz zastanawiam się, co Unia Europejska może przywieźć, żeby skontrować tą propozycję chińską i postarać się odbudować zaufanie na globalnym południu wobec właśnie krajów starej Europy, które owszem deklarują ambitną transformację energetyczną, no ale po pierwsze nie do końca realizują te swoje zobowiązania w zakresie własnej dekarbonizacji. Po drugie, w ostatnich latach też na tych szczytach klimatycznych w dużej mierze negocjacje polegały na tym, żeby kraje rozwinięte musiały jak najmniej, ale mogły jak najwięcej, mówiąc w takim dyplomatycznym skrócie.
Czyli bez przesady soft power, bardziej skupienie się na interesie własnym.
Interesie własnym albo takim przekładaniu hard power, a przede wszystkim financial power, dollar power na następny raz, zawsze na następny raz, na następny raz i zawsze te konkluzje są przez to rozczarowujące dla wielu krajów rozwijających się. No zobaczymy, jak będzie w Brazylii. Wydaje się, że brazylijski rząd i brazylijski prezydent Lula wzięli na siebie zadanie przynajmniej podjęcia próby odbudowania tego zaufania wokół procesu O N Z-owskiego w dyplomacji klimatycznej, wiedząc, z czym to się wiąże, wiedząc, jak ten proces wygląda, wiedząc, jakie są wyzwania, które przed nim stoją. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Jestem przekonana, że to, co w Brukseli będzie się działo w ciągu najbliższych kilkunastu dni i to, co wyniknie z deliberacji w Radzie Unii dotyczących tego naszego wkładu, aktualizacji naszych zobowiązań związanych z porozumieniem paryskim, jak również oczywiście tego, co wyjdzie z Rady Europejskiej, co teoretycznie nie będzie wiążące w kontekście procesu O N Z-owskiego, ale będzie na pewno bardzo, bardzo silnym sygnałem wysłanym w świat dotyczącym tego, jak Unia Europejska postrzega swoją dalszą dekarbonizację. To wszystko będzie niezmiernie ciekawe i będziemy na pewno to śledzić. Mam nadzieję, że wspólnie. Tomku, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Na dziś to wszystko. Na kolejny odcinek Energii do Zmiany zapraszam w przyszłym tygodniu. A zanim znowu się usłyszymy, posłuchajcie innych audycji Polityki Insight, które znajdziecie w najważniejszych serwisach podcastowych. W pole wyszukiwania wpiszcie po prostu Polityka Insight. Do usłyszenia.